Pieścić. Zobaczcie, o. O właśnie, dobra. I teraz wyjdź sobie. Zobaczcie, nasz sprzęg zamknął się od razu. Widzicie, że bezpiecznik jest schowany. Zobaczymy zaraz, czy Magda to też zweryfikuje. Na co teraz zwracam uwagę, Magda? Przede wszystkim na to, czy bezpiecznik się, co? Zamknął, tak?
Tak jest.
Widzimy, że jest zamknięty, czyli ten sprzęg chwycił dobrze. Pamiętaj, że jeżeli bezpiecznik byłby wysunięty, to co musimy zrobić? Szarpnąć samochodem. Przód, tył, przód, tył, przód, tył. Ale tutaj też uwaga, bo docierały do mnie sygnały, że jak ciągnęliście przyczepę do przodu, sprzęg otwierał się sam po prostu i przeskakiwał sworzeń przez ucho, tak? I później próbowaliście cofać już na zamkniętym sprzęgu i te egzaminy też się kończyły negatywnie. Więc najlepiej, jak już pociągniecie samochód z przyczepą do przodu, polecam wyjść z auta, upewnić się, czy na pewno